Bartku, po raz kolejny taka duża sportowa, koszykarska impreza gości w Mrągowie. Opowiedz nam o tym, co się tutaj dzisiaj dzieje i co będzie się działo, bo jeszcze impreza będzie trwać.
Tak, czwarty raz z rzędu w Mrągowie koszykówka 3x3 ma swój turniej. NMR Streetball Challenge w tym roku wychodzi na ulicę. Wychodzimy z Orlików. NMR Streetball Challenge jest taki turniej dwóch wielkich projektów. Jeden to jest SIEMENS Grand Prix Polski 2013, czyli cykl 21 eliminacji ogólnopolskich. NMR właśnie wśród takich miast jak Warszawa, Gdańsk, Poznań, po prostu te wojewódzkie miasta i nasze małe Mrągowo jest na liście turniejów eliminacyjnych. Jest zarazem finałem Korony Warmii Mazur. To jest taki projekt, który zrodził się w głowach tutaj ludzi związanych z koszykówką Mrągowie, związanych z naszym klubem. Korona Warmii Mazur są to oficjalne mistrzostwa Warmii Mazur w koszykówce 3x3. Z finałem w Mrągowie. Zrobiliśmy w tym roku 3 turnieje, to jest trzeci, jeden był w Elblągu, jeden w Wolsztynie. Już mamy zapytania, czy w województwie jeszcze w następnym roku to powiększymy, tak więc jest bardzo duże zainteresowanie koszykówką. Warto się pochwalić. NMR Streetball Challenge, czwarta edycja, jest bardzo mocny, bardzo mocny sportowo. Do Mrągowa tutaj przyjechały sklep koszykarza Streetball 4, czyli aktualni mistrzowie Polski. Dzikie Węże z Warszawy, czyli wicemistrzowie Polski. Jest zespół Black Shadow z Białegostoku, który tydzień temu w Olsztynie zdobył trzecie miejsce. Jest zespół Rydel House, który w Elblągu zdobył pierwsze miejsce. Jest zespół Sokoły Ostrów Mazowiecka, który zdobył pierwsze miejsce w Olsztynie. Tak więc NMR zarazem jest międzynarodowym turniejem w tym roku, bo mamy nawet gości z Litwy. Jest blisko, przyjechali, walczą z naszymi. Oczywiście klub sportowy AS Mrągowo wystawił swoich zawodników, żeby powalczyli, ale to już jest koszykówka na zupełnie maksymalnie wysokim poziomie. Żaden poważny zespół, który tu przyjechał, nie odpuszcza. Naprawdę wyniki kończą się małymi różnicami punktów, bardzo, bardzo się pod koszem masują, tak więc no, basket na najwyższym poziomie.
Jak ocenisz poziom? No jesteście w Olsztynie, byliście najlepsi, tutaj pewnie też myślicie o zwycięstwie, ale chyba rywalizacja silna.
Tak, tutaj zdecydowanie mocne ekipy, ciężka męska gra. To już od początku trafiliśmy na praktycznie rewanż z Olsztyna, z Black Shadow, z Białegostoku. Także postawili ciężkie warunki, bo wygraliśmy po dogrywce. Drugi mecz też był ciężki z wicemistrzami Polski, Dzikie Węże. No tam ja spadłem za 4 fale, no i koledzy już sobie nie poradzili. No i teraz trzeci mecz był bodajże z jakąś, z basketem chyba z Litwy. No i niestety też przegrany, no teraz czekamy na czwarty mecz.
Powiedz mi, żeby dobrze grać w koszykówkę uliczną, chyba nie wystarczy grać dobrze w normalną koszykówkę, bo to trochę inne sporty.
No zdecydowanie, tutaj trzeba tak bardziej po męsku, można jakieś tam sędziowie bardziej tam pozwalają na taką męską grę. No i co widać tutaj lekkie skaleczenie było, no ale no jakoś jak się poświęca człowiek temu, no jakieś tam urazy wychodzą.
Obserwujesz spotkania dzisiejszego turnieju, jak ocenisz poziom?
Oj, poziom jest bardzo wysoki, naprawdę myślę, że jest to turniej jeden z najwyższych poziomów, jeżeli widziałem w Polsce, a naprawdę byłem na wielu turniejach, dawałem pokazy oraz uczestniczyłem w konkursach i naprawdę jestem pod wrażeniem, jeżeli chodzi o poziom koszykówki. Takie imprezy są bardzo potrzebne, szczególnie młodzieży, ponieważ młodzież potrzebuje inspiracji. Według mnie takie konkursy są dla nich bardzo dobre, ponieważ nie dosyć, że koszykówkę widzą na wysokim poziomie, chcą jej dorównać, to jeszcze widzą pokazy, które są bardzo efektowne i również chcą robić to, co my.